Umiłowani w Chrystusie Panu, drodzy bracia i siostry, Chrystus stawia to pytanie wszystkim, którzy przyjęli Go jako swojego mistrza, nauczyciela i przewodnika. Wielu było tych, którzy uzurpowali sobie na przestrzeni istnienia świata miano królów, wybawicieli, tych, którzy mieli misję albo podbicia i rządzenia ludzkością, albo też służenia, ale ta służba skończyła się niestety wraz z końcem ich życia. Pojęcie Mesjasza jest w tradycji religijnej zakorzenione bardzo głęboko. Mesja to znaczy pomazaniec, namaszczony. Zgodnie z semicką tradycją ten, któremu nadawano władzę, kapłana, proroka. My częściowo przy udzieleniu sakramentów, na przykład kapłaństwa, chrztu, korzystamy także z tego rytuału namaszczenia olejem, czyli wybrania, ukazania zewnętrznego znaku Bożej obecności i błogosławieństwa. Ten Mesjas, czyli pośrednik, Zbawiciel, był namaszczany olejem i miał prerogatywy głoszenia w imię Boga, Jego nauki, karcenia. I wiązało to się owszem z wielkim przywilejem bycia wybranym, powołanym, ale także z ogromnym brzemieniem, bo często, a byli to prorocy, karcenie i mówienie w imieniu Jahwe kończyło się męczeństwem i śmiercią. Także wybranie w bardzo ludzkim pojęciu, bycie owym jedynym, naznaczonym przez Pana, to nie tylko władza i zaszczyty, to nie tylko godność, ale także trud i niekiedy ryzyko, które prowadziło do utraty życia. Chrystus nie zaprzecza w tym tekście ewangelicznym, że jest Mesjaszem, ale zadaje pytanie uczniom, którzy tkwią w tradycji starotestamentalnej.
Być może jesteś uważany przez ludzi za jednego z wielkich proroków, których Bóg wybrał i dał im moc. Dlatego głosisz, czynisz znaki, uzdrawiasz, a nawet przywracasz do życia. Ale to zbyt mało, bo prorok to znaczy profeminis, mówiący w imieniu kogoś. Chrystus mówił w imieniu samego Boga, a w Jego imieniu dopiero posłani uczniowie stawali się głosicielami. To On jest Mesjaszem, czyli jedynym pośrednikiem w dziedzinie religijno-moralnej pomiędzy Bogiem a ludzkością, czy dokładniej między Bogiem a człowiekiem. My, katolicy, chrześcijanie na całym świecie wyznajemy z głęboką wiarą, że na Chrystusie spełniło się słowo powiedziane nam przez Boga. Mahometanie, muzułmanie uważają inaczej, że jest jednym z wielkich proroków, tak jak Mahomet, a Bóg jest jedyny. Żydzi nadal, aczkolwiek wiedząc historycznie i akceptując istnienie Jezusa, nie uznają Go za wybranego Mesjasza. Pytanie należy więc zadać, dlaczego Chrystus po usłyszeniu od Piotra wyznania, że Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego, zabronił swoim uczniom mówienia, że jest Mesjaszem. Bowiem wiązało to się z niebezpieczeństwem utożsamienia Go z pojęciem, które funkcjonowało w Starym Testamencie. Dla ówczesnego żydowskiego świata, kultury wschodu, Mesjasz to polityczny przywódca, to wyzwoliciel, a w czasach Chrystusa jeszcze bardziej ukonkretniono to do walki z okupantem rzymskim, który zamieszkiwał, czy też jego garnizony, legiony były w Palestynie. Stąd też unikając owego upolitycznienia, owego bardzo ludzkiego, przyziemnego rozumienia pojęcia Mesjasza, a przygotowując uczniów i ludzi, którzy potem mu uwierzyli, w to, iż to królestwo i pojęcie mesjaństwa jest czymś więcej aniżeli rządem, sądem i polityką, że dotyczy ludzkiego ducha. Pojawiają się w dzisiejszej Ewangelii sformułowania, które być może dla nas są dziś niezrozumiałe.
Ty jesteś Piotr, czyli opoka. Zmienia człowiekowi, prostemu rybakowi imię. Z Kefas na Petrus, z Piotra na opoka, czyli skała. W starożytności dokonywano takiego obrzędu, a to wiązało się z czym? Z nadaniem szczególnej misji do pełnienia. Dlatego też zmiana imienia jest poczytywana jako wyznaczenie nowego kierunku i zadania życiowego. Tym był Abraham. Bóg zmienił mu imię. To był zwykły Abram, pasterz i głowa rodu. Zmienił mu na Abraham, oznacza to ojciec mnóstwa narodów, ojciec wiary, od którego rozpoczął się wielki pochód ludzi, którzy wierzyli w jedynego Boga. I oto Chrystus zmienia to imię Piotrowi. Piotrowi, który nie dorastał do godności noszenia na swoich barkach powstającego Kościoła, ale jednocześnie ukazał, że ludzka słabość może być wybaczona, jeżeli wiara i miłość do Boga i Zbawiciela przekracza wszystko i staje się gwarancją lojalności. Dlatego tak bliska jest nam postać Piotra, bo był człowiekiem z krwi i kości, człowiekiem słabości, człowiekiem strachu, człowiekiem, który potrafił się zaprzeć tego, którego miłował. Ale przyszedł moment, że miłość i wiara doprowadziły go do ukrzyżowania i nie w sposób taki jak jego Zbawiciel, ale odwrotnie, głową w dół, bo nie zasłużył, jak powiedział, na taką śmierć i taki znak zbawienia, jaki przyniósł Chrystus. Powierzenie władzy, czyli klucze, kolejny semicki symbol. W starożytności, gdy przekazywano władzę, albo gdy władca oblegał miasto, wtedy wychodził przywódca i oddawał klucze na znak przekazania, poddania się i uległości. Gdy powierzano urzędy na dworach królewskich, to wręczano klucz i kładziono go na ramieniu człowieka. Oznaczało to godność, ale także olbrzymie brzemię obowiązków, które są do spełnienia.
Dopiero teraz, gdy widzimy symbolikę tych sformułowań, możemy zrozumieć, jak wielkie znaczenie Chrystus przywiązywał do odpowiedzi na to jedno pytanie. Za kogo wy mnie uważacie? I oto ten Piotr mówi, że ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. I słyszy to, tobie daję klucze królestwa. Cokolwiek rozwiążesz i zwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane i związane w niebie. A bramy tego królestwa, bramy piekielne nie przezwyciężą go. Pojawia się jeszcze jeden i ostatni element, pojęcie bramy. Brama była w starożytności przy wjeździe do miasta miejscem sprawowania władzy sądowniczej, zawierania transakcji kupieckich i ogłaszania wyroków. Oznacza to, że duch zła, który mógłby wkroczyć i zapanować nad światem, nie wejdzie przez ten urząd, jak ową symboliczną bramę, gdy uczniowie mają wiarę w Chrystusa. Moi drodzy, to kontekst dzisiejszej Ewangelii. I oto minęło 21 wieków, a my stajemy tutaj i co roku słyszymy to samo pytanie skierowane przez Chrystusa do każdego z nas. Za kogo wy mnie uważacie? Dzisiejszy świat, tak bardzo zlaicyzowany, sekularyzowany. Dzisiejszy człowiek, któremu wygodniej jest żyć bez Boga, aniżeli z Bogiem, który wymaga. Dzisiejszy człowiek, który stawia się w miejsce Boga, albowiem chce zapanować nad życiem, śmiercią, chce decydować, ale zapomina o jednym, wszystkich nas. Pomimo ludzkiej wewnętrznej zarozumiałości, chęci niepohamowanej życia, ogranicza prawo przemijania. Prawo przemijania, które równa nas, które z każdym dniem mówi, iż zbliżamy się do pewnego kresu, który jest kresem także naszych ludzkich możliwości. I wtedy pojawia się Bóg. To pytanie, za kogo wy uważacie mnie, jest pytaniem o miłość. Nie musimy być Rodziną dewotów. Nie musimy deklarować się na zewnątrz jako wielce pobożni i wierzący, ale Bóg będzie nas osądzał z tego, co nosimy w sercu, czyli miłości do świata i drugiego człowieka. To jest miarą naszego zbawienia i owym kluczem, jaki każdy z nas, tak jak Piotr, dostaje, aby móc wejść do tej rzeczywistości, do której prowadzą drzwi zbawienia. Pytanie, i zastanawiali się nad tym ludzie o tęgich umysłach na przestrzeni dziejów, co czynić, jak żyć, aby potwierdzić, że On jest Synem Boga żywego. Jeden z teologów, Otto Betz, powiedział: miłość człowieku jest jedynym kluczem na świecie, który otwiera wszystkie drzwi. I spójrzmy, ze względu na wielość religii, ilość pomieszanych światopoglądów, propozycji przeżycia tego świata i życia, przyjemności, widzimy, że wszędzie wspólnym mianownikiem jest miłość, bo ona nie pogardzi, bo ona nie zdepcze, bo ona nie klasyfikuje, bo ona nie dzieli. Wręcz przeciwnie, daje człowiekowi poczucie, że ten, w którego wierzymy, jest jedynym, autentycznym i jest to wartość, która nazywa się miłością. Albert Camus, autor Dżumy, człowiek, który wiarę uważał na początku za coś złego, wręcz przeciwnie, niepotrzebnemu człowiekowi, powiedział tak: gdy się zobaczyło tylko raz piękno szczęścia na twarzy ukochanej osoby, wiadomo już, że dla człowieka nie może być innego powołania, jak wzbudzanie tego światła na twarzach otaczających nas ludzi. Moi drodzy, gdy przed 50 laty Wiesława i Benedykt spojrzeli na swoje twarze rozpromienione miłością, to rozumiem, że dzisiaj mogą nam tu wszystkim obecnym potwierdzić owe słowa Alberta Camus. Już jesteśmy przekonani, że nie może być innego powołania dla człowieka, jak rozbudzanie takiego uśmiechu i miłości na twarzach ludzi, których spotkamy. Dzisiaj, moi drodzy, Jubilaci, otacza was rodzina, najbliżsi, córka Magdalena, syn Krystian z rodzinami, wasi znajomi, koledzy. I przychodzimy tutaj celebrować coś, co jest fenomenem. My wierzymy w Boga miłości, ale jednocześnie jako ludzie, którzy stąpają po tej ziemi, potrzebujemy znaków. I ta celebracja dzisiejsza jest owym znakiem Bożej miłości, że słowa, wartości wypowiedziane przed 50 laty mogą być świadectwem dla wszystkich, którzy powątpiewają, że ten świat może być uczciwy, że ludzie mogą ze sobą wytrwać i że związek mężczyzny i kobiety jest czymś, co naprawdę daje poczucie wewnętrznej radości i trwałości. Moi drodzy, José Maria de Belenguer, założyciel Opus Dei, powiedział tak: do szczęścia nie jest potrzebne wygodne życie, lecz zakochane serce. Kochani jubilaci, za to wasze zakochane serce, które dzisiaj przywiodło was po 50 latach przed ten ołtarz i za chwilę pozwoli odnowić te przyrzeczenia, ja wam dziękuję, a wszyscy tu zgromadzeni są wdzięczni za świadectwo prawdziwej miłości, która nazywa się małżeństwem. Proszę bliżej. 50 lat temu, przypomnij sobie, jak to było. Ten dzień pamiętacie, czy nie pamiętacie?
No raczej.
Czy chcecie coraz doskonalej miłować się wzajemnie, biorąc za wzór ofiarną miłość Chrystusa, który oddał za was swoje życie? Czy chcecie okazywać sobie głębszy szacunek i żyć w doskonałej wierności małżeńskiej?
Chcemy.
Czy chcecie wspierać się wzajemnie w troskach i radościach, w zdrowiu i w chorobie, służąc sobie z serca, modląc się za siebie aż do końca waszego życia?
Chcemy.
Bóg Wszechmogący, od którego pochodzą wasze dobre pragnienia, niech umocni waszą wolę i wspiera was łaską, abyście wiernie wypełniali święte ślubowania dzisiaj ponowione i zasłużyli na życie wieczne. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
50 lat temu był pocałunek.